Jakie są plusy i minusy postawienia budynku letniskowego na zwykłe zgłoszenie? Plusem jest to, że zgłaszacie, czekacie trzydzieści dni i możecie rozpoczynać budowę. Plusem także jest to, że można budować budynki letniskowe do siedemdziesięciu metrów kwadratowych zabudowy, więc są to naprawdę spore budynki do wypoczynku. Pamiętajcie jednak, że takie budynki postawicie tylko i wyłącznie na działce letniskowej, czyli działce rekreacji indywidualnej, a nie na działce typowo budowlanej pod budynki mieszkalne. Plusem także jest to, że nie potrzebujecie geodety do wyznaczenia budynku na waszej działce, ani nie potrzebujecie kierownika budowy. Kolejny atut to koszty zgłoszenia. Zgłoszenie kosztuje siedemnaście złotych, plus do tego mapka za trzydzieści złotych kopia, projekt za dwieście czterdzieści dziewięć złotych, czyli za niecałe pięćset złotych możecie zgłosić taki budynek i rozpocząć budowę za trzydzieści dni. Dużo osób pyta się, czy można się zameldować w budynku letniskowym. Oczywiście, że tak, można się zameldować nawet na pustej działce. Czy można mieszkać cały rok w budynku letniskowym? Oczywiście, że tak, nikt nie zabroni być Wam cały rok na wakacjach. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o budynkach letniskowych, odwiedź zbuduj sam dom kropka p l, tam znajdziesz wszystkie informacje oraz dodatkowe instrukcje, jak zbudować taki dom krok po kroku. Jedyny minus: większy podatek za taki budynek.